Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że zwiedzimy sobie D A G, ale z wysokości. Jako pierwszy na naszej trasie to budynek denitracji. Znajdowały się w nim dwa kilkunastometrowe stalowe walce, które służyły do odzyskania kwasu użytego do powstania nitrogliceryny. Na każdej kondygnacji była wanna wypełniona wodą, by zminimalizować skutki poparzeń. To właśnie z tego budynku przeważnie na moich filmach przemieszczam się tunelem, który jest na trzecim piętrze i który doprowadza do innych budynków. Tutaj teraz idealnie widać płuczki kaskadowe i sieć korytarzy. To tutaj zazwyczaj właśnie wychodziłem z tego, y, korytarza, tunelu i nagrywałem na zewnątrz. No to jeszcze dla przypomnienia w ogóle, co to jest za teren, co tam było. Znajdowała się tutaj, y, fabryka zbrojeniowa D A G, druga co do wielkości pod względem powierzchni po D A G Krzystkowice. Fabryka zbrojeniowa koncernu Dynamit Nobel A G w trzeciej Rzeszy, istniejąca w latach trzydzieści dziewięć do czterdzieści pięć, zlokalizowana i zamaskowana w Puszczy Bydgoskiej. Zadaniem fabryki była produkcja miotających i kruszących materiałów wybuchowych oraz wypełnienie nimi skorup pocisków i łusek amunicji wojskowej. Budowa fabryki zmieniła całkowicie południowo-wschodnią okolicę Bydgoszczy, wyposażając ją w setki kilometrów dróg, bocznic kolejowych oraz tysiące budynków służących różnym celom. Jednocześnie zachowane zostało zalesienie oraz separacja tego terenu, służące w czasach wojny maskowaniu, zaś po wojnie utrzymaniu tajności i bezpieczeństwa prowadzonej tu działalności produkcyjnej chemikaliów i materiałów wybuchowych. Teraz nam się pięknie wyłania tutaj budynek tysiąc sto czterdzieści dwa. To jest budynek stabilizacji nitrogliceryny. A tutaj wyłania się powoli budynek tysiąc sto trzydzieści osiem, nitracja gliceryny. To właśnie w tym pomieszczeniu znajdował się nitrator, separator, płuczki kolumnowe i kadź bezpieczeństwa. A tutaj można zauważyć budynek należący do Eksplozeum. To jest początek trasy właśnie i recepcja tutaj w tym budynku. Dobrze, lecimy dalej.
A tutaj powoli wyłania nam się budynek zatężania kwasów. Tutaj można zauważyć, jaką on ma wielkość. Jest przy samej koronie drzew jego dach. Także on naprawdę robi wrażenie, jest wysoki. No i jest też bardzo niebezpiecznie przy tym budynku. A więc tak, stabilizacja nitrogliceryny, denitracja kwasów i tutaj mamy magazyn na oczyszczone kwasy. A teraz już lecimy w innym kierunku i powoli zbliżamy się do pozostałości po kotłowni. Można zauważyć, jak to wszystko było pięknie zakamuflowane między tymi drzewami, a budynki, które mają jeszcze dachy, bo tak jak widać kotłownia już nie ma, to jest widoczna roślinność, drzewa. Normalnie rosną sobie drzewa na dachu. Tu jest dowód na kamuflaż, bo tu znajduje się właśnie magazyn wody. Budynek magazynu wody, uzdatniania wody właśnie tam był. I w ogóle nie widać, tylko kawałek pomarańczowej ściany, a tak reszta już jest wszystko zakryta. I tu jeszcze raz pozostałość po kotłowni.